Co by tu dużo mówić? Elo, elo!
3, 2, 0.
Z tej strony Kapitan Bladii, a ze mną jest mój stały bywalec, Flarek.
Głodny Flarek.
Głodny Flarek.
<laughs>
No. Ogólnie rzecz biorąc, jak dobrze widzicie, mamy te same koszulki co w poprzednim odcinku. Dlatego, że się nie myjemy. Oprócz tego, dzisiaj zrobimy kolejny challenge. Tym razem będzie to jak nazwa, jak pewnie już sami widzicie, Coca-Cola and Mentos Challenge, czyli kolejny challenge, który między innymi proponowaliście w komentarzach. Ogólnie rzecz biorąc, jak wyglądała sytuacja tym razem? Tym razem wyglądało mniej więcej tak, że nie mam okularów.
Ja mam, zabezpieczyłem się.
Czekaj, na chwilę.
Dzięki.
Tym razem sytuacja wyglądała mniej więcej tak, że napisałem do Flarka Coca-Cola. No i przyjechał. <laughs> No, bo wiedział, że znowu będzie mógł coś przekąsić. Tym razem poczęstujemy Flarka przepysznymi mentosami i Coca-Cola Challenge.
Mentosami.
W ogóle pytanie, zastanówcie się, Wierku, jak to się niby robi ten challenge?
No właśnie nie wiem. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
Tak, ogólnie jak sami widzicie, jesteśmy ekspertami w robieniu challenge i po prostu nawet nie wiem, jak się robi.
Wpadamy na pomysł i robimy.
Dobra, ogólnie rzecz biorąc, z tego co widzieliśmy, są dwie metody robienia tego challenge'u. Jeden polega na wsypaniu sobie odrobinki mentosów do buzi popiciem coli, co zrobimy na razie stosując tylko jedną butelkę, a drugi to jest po prostu wsypanie do butelki i z butli picie, co nie?
I z butli picie.
Dobra, to tak zrobimy. To na razie jedną odstaw, co nie?
Dobra.
Połóż ją gdzieś do cienia może. W sumie to chyba nie ma znaczenia. Czyli tak, zrobimy na początku ten challenge, że do ust weźmiemy po parę mentosów i popijemy.
No po ile?
Nie wiem, weź tak, ile się zmieści, co nie?
<laughs> Nie no, bez przesady, bo coli nie zmieszczę. To są wasze już dużo.
No dawaj. Jeden ci wypadł. To weź tak 5.
Cztery już mam, no.
4 starczą?
No dobra, piąty.
Weź 5. Dobra, Siubidrek wziął właśnie 5 mentosów. Weź popij kolą, zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Dobra.
No i popij, no to zaraz ja też zrobię. Popij ty pierwszy. Dużo popij, dużo weź, dużo, dużo. <laughs> Dużo weź. I co, dzieje się coś? O Boże, odsunę się może. Chcesz wstać? Chcesz wstać? Co, fajny efekt?
O kurwa. Ale mi poliki wywaliło.
No to może coś fajnego w takim razie.
Ja pierdzielę, czekaj, jeszcze raz. O, ciężko jest.
No zobaczymy.
Mm. Mm. Mm.
Kochamy. Czekam na efekt.
A może za mało chyba se wlałem. Lej, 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 lej na umór. Chyba za mało se wlałeś. No ty tego nie pij, ty to wypijasz cały czas.
Mhm. Ciężko mi to nie wypić tego, kurde.
Co, ciężko jest nie wypić?
Mhm.
To wypijasz. O, mentosy to już się...
Chyba zrobimy tą drugą metodą. To jest spoko.
Do tej, nie? Czy do nowej?
Nie, do nowej. To już będzie później.
Mhm.
No.
Mm.
Okej. Zjedzmy to.
Mm. Haha.
Trzeba to zrobić sprawnie, więc... Chyba jakoś tak... Timelapsa tu trzasnę.
Tego nie da się zjeść.
Da się, tylko trzeba czekać, no.
No to się rozpuszczają w ogóle?
Mhm. No.
Przynajmniej zębów nie będziesz musiał myć.
Ogólnie rzecz biorąc, jeśli nie chcecie mieć zębów, to polecam wam alternatywę, czyli Mentosy i cola odświeżające.
Mentosy i cola. Cola w końcu od rdzewia, nie?
No.
Bo upierdolimy się na pewno.
Dobrze. No, ten sposób ogólnie jest mały, słaby, <clears throat> ale za chwilę spróbujemy tego sposobu, który...
Dobra, ja już.
Dobra. Daj to odstaw. Ja jeszcze sobie. Nebo wkładź. To tak, nie wrzucaj po kolei, tylko wiesz co sobie zrób? Przygotujmy sobie. Czyli weź wszystko na rękę.
Ile tego wrzucamy? Do tej butli?
Jak leci?
A to do jednej butli czy do dwóch?
Nie, do dwóch, podaj mi swoją. Moją w sensie.
Patrz, proponuję to w ogóle tak ułożyć.
Ale to wszystkie wyjąłeś?
Tak.
O kur...
Trzeba to szybko wrzucić i szybko, wiesz, do ust.
<laughs> Czemu ja się tego boję?
Nie wiem. To trzeba, wiesz, tak przygotować. Najlepiej to przygotować jakoś tak na palcach w rządku, co nie?
Tylko czemu ja mam tu
To jak to tak... Jak to zgrabnie tak, wiesz o co chodzi, tak chwycić.
wrzucić?
O tak najlepiej na palcach chyba nabić, wiesz? Tak na palce nabijasz? Ktoś mnie teraz do mnie dzwonić. No nie teraz!
Serio? Ktoś dzwoni do ciebie?
O, chyba najlepiej tak na palec. O, tak na palce nabić, wiesz? O, coś takiego.
No. Na zdrowie. Kurwa.
No tak do 5 idzie łatwo.
No właśnie.
Dobra. To co, 5?
Czekaj, no ty masz większe palce.
I 5 wrzucasz naraz i do ust, dobra? Kurde, całe ręce mam po prostu lepiące się. Czas na prawdziwy eksperyment. Jesteś gotowy?
No.
O kurde!
Dzięki.
Kurde, moje SMS-y.
SMS.
Te, memontosy. O kurde!
Co to kurwa było?
To było dobre. Ja cię kręcę.
Całą twarz mam, stary, bo mnie oplułeś. Całą twarz mokra.
Mam nadzieję, że to się wszystko, chyba się wszystko złapało, co nie? Bo tutaj byliśmy nachyleni, to chyba łapie. Okej? Siedź tak.
Weź jakąś szmatę mokrą przynieś.
Ogólnie rzecz biorąc,
Wracając po krótkiej przerwie.
bardzo fajny challenge. <laughs> Bardzo fajny challenge. Jak widzicie, trochę coli nam zostało, więc jest bardzo elegancko. Mamy jeszcze tą jakby co to może to zrobimy eksperyment. To są mentosy?
Ale to co, który? Ty czy ja? Ty!
Ja. Dobra, zostało nam jeszcze trochę coli, więc nie będzie głupio, jak zmarnujemy potencjał mentosów i nie zrobimy tego jeszcze raz, powtórki. Było naprawdę fajnie, Ściepidelkowi się mega podobało.
Czemu ja mam wrażenie, że skończy się na tym, że ja to zrobię?
Nie, dobra, zrobię to.
Nie, to... A dobra, bo myślałem, że tak uda się, wiesz, stąd wyrzucić. A nie, stój, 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 mam pomysł, poczekaj.
Zrobimy zdeczkę inaczej.
Ale dobra, to przecież ja mogę zrobić ten.
Ale nie, nie o to chodzi. O. To zobaczysz. Ty tam mów, nawijaj.
Dobra, no i jeszcze raz powtórzymy z tą resztką, która tu nam została.
Czekaj, bo to jest ta... O, mam pomysł, żeby...
Co chcesz zrobić?
Cholera. Chcę zrobić z tego taką łódkę, z której to wszystko wleci.
A, wiem, o co ci chodzi chyba.
O, coś takiego, nie? I z tego wszystko wywalić. Opa.
Dobra, ogólnie rzecz biorąc, czas na małą torpedę. Teraz to były tylko rozgrzewka.
Wiesz co, ja się odsunę trochę, <laughs> zanim ty to zrobisz.
Teraz. Nie no, Świderku, chyba mi to towarzyszysz, co nie?
Ja ci mam towarzyszyć, żebyś znowu mnie opluł całe spodnie?
Dokładnie. <laughs> Przecież po to tu przyszedłeś.
Czekaj. Czekaj, już zaraz, zaraz, zaraz będzie gotowe. Kurwa, niepotrzebnie pazury obcinałem. O. Opa.
Dasz to radę na raz? Wszystko?
Sypać?
No. Na pewno wejdzie to na raz? Uwaga.
<laughs> Czekaj, bo...
Ej, próbowałem to utrzymać. Takie ciśnienie po prostu jest.
Ja nawet połowy nie wsypałem.
O kurde. Zostało mi się to do żołądka. O kurwa. A.
Mentosa?
Ja pierdolę.
Mentosa?
O. Ale chyba. Jedź. Kurde. O, ale mnie to... Ale mnie brzuch. Masakra.
<laughs> Czekaj, bo ja sikam ze śmiechu.
Ochyda. Ale mi się niedobrze zrobiło. Masakra. Proszę, odłożę to. O kurde. Ogólnie rzecz
<clears throat>
biorąc, bardzo wesoły challenge, jak sami widzicie. No ale musieliśmy szybko reagować, bo Świderek nie zdążył wszystkiego wsypać, ale musiałem szybko zareagować, bo zaraz by się wszystko poleciało, a chciałem to po prostu...
A właśnie wiesz co, zdążyłbym, bo jak ty już przyłożyłeś ten, to piana była dopiero tutaj.
Dobra, dobra. <laughs>
<laughs>
Co nie zmienia faktu, że efekt był naprawdę bardzo wesoły. I tym akcentem właśnie kończymy nasz mentosowo-coca-colowy challenge. Było naprawdę super, super zabawa ogólnie. Polecamy wam, naprawdę super zabawa.
No.
Chcecie być cali w Coca-Coli, czy nie chcecie?
To i tak będziecie
I tak będziecie, nie macie wyjścia, a zabawa jest po prostu przednia. Ogólnie, no, syf tu został, strasznie syf, co nie? Ale było warto, więc polecamy. Admiros, czekamy na twoją reakcję.
na lepszą reakcję.
Na lepszą reakcję.
<laughs> Strzałeczka.
Elo.
Dobra.
Elo.